Sklep ZenCart pozwala nam w bardzo łatwy sposób definiować różnego rodzaju promocje i wyprzedaże. Wszystkie te opcje znajdziemy w menu sklep. Zacznijmy może od opcji promocje. Widzimy tutaj listę produktów objętych promocją. Jeżeli chcemy dodać produkt do promocji, klikamy przycisk Nowy produkt. Następnie wybieramy interesujący nas produkt. Uzupełniamy pole cena promocyjna. Jeżeli podamy na przykład dziesięć procent, wówczas cena promocyjna będzie o dziesięć procent niższa. W tym wypadku dziewięćdziesiąt złotych. Jeżeli podamy natomiast po prostu wartość dwadzieścia dwa, wówczas nowa cena promocyjna będzie dwadzieścia dwa złote. Zatem obniżymy nasz kubek z dziesięciu złotych do pięciu. Możemy zdefiniować datę rozpoczęcia promocji, na przykład od szesnastego marca do trzydziestego pierwszego marca. I po uzupełnieniu tych pól klikamy przycisk Wstaw. Jak widać, nasz produkt został dodany. Możemy się o tym przekonać, wchodząc na sklep. Widzimy promocję, nowy box i widzimy kubek z własnym napisem, nowa cena pięć złotych, oszczędzasz pięćdziesiąt procent. W ten sposób stworzyliśmy najprostszą promocję. Przetestujmy zatem promocję procentową. Obniżymy Super Monitor o dziesięć procent, czyli powinien kosztować on dziewięćdziesiąt złotych. Możemy wybrać dowolny zakres promocji, na przykład do kwietnia dwudziestego trzeciego. Klikamy wstaw. Nasz box promocje wzbogacił się o kolejny produkt, Super Monitor, który kosztuje teraz dziewięćdziesiąt złotych, czyli dziesięć procent mniej.
Jak widać, promocja również uwzględniła nasz atrybut, czyli kolor biały nie kosztuje teraz dziesięć złotych, a dziewięć złotych, czyli dziesięć procent mniej. Możemy również polecać nasze produkty. Służy do tego panel produkty polecane i w analogiczny sposób polecamy tutaj na przykład produkt kubek z własnym napisem, który będzie dostępny od szesnastego do trzydziestego pierwszego. Możemy odświeżyć naszą stronę. Widzimy polecane produkty, kubek z własnym napisem. Jak widać, dodawanie produktów zarówno do promocji, jak i do polecanych produktów jest bardzo proste w sklepie ZenCart. Kolejną możliwością jest wprowadzenie wyprzedaży. Wyprzedaże definiujemy w menu sklep wyprzedaże. Możemy stworzyć nową wyprzedaż, ale nim to zrobimy, usuniemy wszelkie promocje. Usuniemy tam i tam. I przejdziemy do menu wyprzedaże. Klikamy nowa wyprzedaż. Następnie wpisujemy nazwę wyprzedaży, na przykład wiosenna wyprzedaż. Możemy wpisać redukcję, a także określić, jaki to jest rodzaj redukcji. Wpiszmy tutaj dziesięć. Możemy określić, czy jest to rodzaj ujmij z wartości, czyli produkt, który kosztuje sto złotych, będzie kosztował dziewięćdziesiąt złotych. Ujmij procentowo, czyli obniżka o dziesięć procent, czy też nowa cena, czyli produkt będzie kosztował dziesięć złotych po prostu. Zrobimy ujmij z wartości. Następnie możemy zdefiniować zakres cenowy produktów, czyli um, które produkty zostaną objęte tą wyprzedażą. Na przykład wszystkie produkty droższe od dziesięciu złotych, ale tańsze niż sto czterdzieści jeden złotych.
Definiujemy, co ma się dziać, jeżeli produkt jest w promocji. Możemy zignorować ceny promocyjne i zastosować do ceny produktu, jednocześnie zastępując promocję. Możemy zignorować wyprzedaż i zastosować promocję lub zastosować redukcję do ceny promocyjnej. Zaznaczamy datę rozpoczęcia wyprzedaży, datę zakończenia wyprzedaży i decydujemy, które produkty mają zostać objęte wyprzedażą. Jeżeli chcemy, aby to były wszystkie produkty ze sklepu, zaznaczamy box wszystkie towary w sklepie. Jeżeli chcemy obniżyć tylko konkretną kategorię, wówczas zaznaczamy interesującą nas kategorię, na przykład drukarki i kubki lub same kubki. Po uzupełnieniu wszystkich pól klikamy przycisk Wstaw i w ten sposób stworzyliśmy naszą pierwszą wyprzedaż. Odświeżmy naszą stronę. Widzimy naszą wyprzedaż minus dziesięć złotych. Kubek, który kosztował dziesięć złotych, kosztuje w tej chwili zero. W ten sposób możemy dodawać kilka wyprzedaży, dodając kolejną lub po prostu usuwać. Kolejną możliwością menu sklep są produkty oczekiwane. Zawiera ona listę produktów, które nie zostały jeszcze wprowadzone do sklepu. Jeżeli jakiś produkt, na przykład nasz kubek, dostępny od dnia dopiero trzydziestego pierwszego marca, widzimy, że ten produkt będzie dostępny w sprzedaży od trzydziestego pierwszego marca. Jak widać, pojawił się on na liście produktów oczekiwanych na wprowadzenie. Za pomocą tych prostych narzędzi możemy bardzo łatwo przyciągnąć wielu klientów do sklepu, oferując pewnego rodzaju obniżki lub całe wyprzedaże.